Tak jak obiecałem, jesteśmy w ogrodzie, a właściwie na terenie zieleni przemysłowej. W czasie już wiosny pełnej. No i chciałem pokazać, jak ta zieleń się tutaj pięknie odbiła, zregenerowała po zimie. Tutaj mamy laurowiśnię. No, bardzo, bardzo ładnie przezimowała, ma super przebarwienia. Również jałowce płożące, bardzo ładne przyrosty. I to jest sam początek tych właśnie młodych przyrostów. Trawa po wszelkich zabiegach, nawożeniach też już jest ładna. Taka soczysta zieleń. I proponuję się przespacerować. To są roślinki, które można zastosować również w prywatnych ogrodach. I można osiągnąć podobne efekty właśnie minimalistycznej takiej zieleni nowoczesnej, że tak powiem. Jest tutaj może i pewne porównanie trawnika, no takiego jedynie koszonego, bez żadnej pielęgnacji. Po prostu trawnik taki w mieście. No i tutaj mamy trawnik, który jest regularnie podlewany, koszony, nawożony, wertykulowany, wałowany i tak dalej, etc. Tych poradników jest masa, więc nie o tym chcę mówić, bo taki program pielęgnacji trawnika powinien być tworzony w zasadzie dla każdego człowieka, dla każdego ogrodu, miejsca osobno, indywidualnie. Bardzo fajny cis. Taka zwarta forma, przycięta, z młodymi przyrostami. No piękna. Ten trawnik tutaj akurat no nie jest najpiękniejszy, wbrew pozorom, ponieważ będzie wymieniany na jakieś inne założenia, ale o tym kiedyś. Tutaj mamy surmię, czyli katalpę. Bardzo pięknie się zregenerowała po tym drastycznym cięciu i zaczyna się regenerować. Tak to powinno wyglądać i powinno być. Wydaje mi się, że wygląda dobrze, a nawet bardzo dobrze. Tutaj widać może takie kręgi w trawniku, gdzie były zastosowane takie nawozowe naboje, można powiedzieć, które powinny dotrzeć do korzeni katalpy i nie być, żeby ten nawóz nie był pożarty natychmiast przez trawę.
Następny element zieleni to jest tutejszy, no, to jest właśnie przepiękny berberys, taki szpaler z berberysa Thunberga Admiration. On tu jest, ponieważ w pełnym słońcu to te obrzeżenia listków, no tereny przemysłowe, więc taki hałas. Te obrzeżenia listków są takie tutaj niewielkie. Mimo wszystko ten berberys jest naprawdę śliczny i wolny wzrost jest zaletą. Kolejna roślinka to jest jukka karolińska, tutaj prowadzona na takie formy pienne. Tak będzie prowadzona. No i tutaj fragment robót brutalnego zrywania trawnika, który będzie zastąpiony czymś innym, ale o tym może kiedyś. Także piękny trawnik zostaje tutaj zrywany. I jeszcze rzut oka na katalpę, na surmię, która bardzo się ślicznie regeneruje po tym drastycznym cięciu. Jest ciemnozielona, więc te nawozy dotarły, nie ma żadnej choroby, żadnej pleśni na nim, żadnych grzybów sadzaków, co się często zdarza. No to jest nieciekawe miejsce na razie, ale jest w planie jak najszybciej to tutaj zregenerować i zamienić na coś innego. Na razie pracownicy mają przerwę. No tutaj widać siatkę na krety, którą bardzo często się wszyscy interesują. I tu jest trawnik taki naprawdę już ładny, po prostu ładny. To nie jest perfekcja, ale prawie. To jest trawnik bardzo ładny. Jeszcze jak będzie skoszony, to już w ogóle no prawie, że perfekcyjny. Perfekcyjny trawnik. Postaram się Państwu pokazać przy jakiejś okazji. Jeszcze tutaj rzut oka. Ta katalpa troszeczkę cierpi. Troszeczkę jej się trudno zebrać po tej zimie, po tym cięciu. No ale była, jak widać, na takim wygwizdowie raczej. I trochę niesymetrycznie tutaj przyrasta. No, trawnik się podoba raczej wszystkim. Taki mi się udało efekt osiągnąć, jak widać.
Jeszcze widoczna dosyć różnica między tym trawnikiem a tym na zewnątrz, poza zakładem. Jeszcze chcę tylko pokazać Państwu, jak wygląda hortensja po takiej właśnie też, po takim cięciu wiosennym, bardzo ostrym, co można zobaczyć na pierwszym filmiku, na pierwszym moim filmiku. Okej. Morze trawnika. <laughs> Jak widać, morze pięknego dywanowego trawnika. I powolutku zbliżamy się do hortensji. No jak widać, <laughs> bardzo ładnie się pozbierały, mają ciemne liście, więc to jest oznaka dobrego nawożenia, żadnych chorób. No i niedługo pewnie się pojawią pąki kwiatowe. Wszyscy mamy nadzieję na fajne kwitnienie, one jeszcze będą nawożone. Może jeszcze rzut oka z tej strony na trawnik. Jest to, powiedzmy, trawnik no, naprawdę zadowalający, nawet na warunki ogrodu prywatnego takiego i nawet małego. Ten trawnik można uznać za zadowalający. Mimo że jest właśnie ten trawnik dosyć w różnych miejscach i mniej zacienionych, i bardziej. Trzeba to oczywiście brać pod uwagę podczas właśnie tworzenia tego programu dla pielęgnacji trawnika, takiego programu. Blue Pacific, jałowiec, który tutaj pełni rolę takiego trawnika na skarpie, co bardzo ułatwia pielęgnację, no bo nie trzeba kosić takiego czegoś. Okej, chyba tyle z tego miejsca. Jedyne, co jeszcze chciałem powiedzieć, to ten trawnik tak będzie wyglądał do zimy. Mam nadzieję, taka jest moja ambicja przynajmniej. Na razie, do następnego.